Kochani, witam Was bardzo serdecznie z japońskich wiejskich stron, w których przyszło mi mieszkać. Jestem bardzo z tego powodu szczęśliwa. Tutaj u nas lato w pełni, słyszycie pewnie cykady, szum wodospadu, no jest wspaniale. Ale dzisiaj nie o tym, dzisiaj zdecydowałam nagrać się filmik dla Was po ostatniej rozmowie na temat plastrów do fototerapii. Otrzymałam bardzo dużo ciepłych słów, jak również zapytań i obawiam się, że nie byłam w stanie wyczerpująco odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania. Ciągle macie jeszcze jakieś wątpliwości, niedopowiedzenia. Pomyślałam, że będzie to dobra okazja, żeby zwrócić się do Was wszystkich i zrobić to raz i porządnie, mam nadzieję. Więc zaczniemy może jeszcze raz od tego, co to w ogóle są te plastry, jak one działają. Ja nazywam je plastrami, ale tak fachowo to mówią na nie elektrody bądź bioelektrody. I plastry działają na zasadzie fototerapii, czyli wykorzystują światło. My jesteśmy poddawani różnym rodzajom promieni, na przykład promieni ultrafioletowych, czyli słonecznych. Czasami idziemy na jakieś zabiegi laserowe, gdzieś tam do gabinetów, więc to światło towarzyszy nam nieustannie. Ale plastry nie wykorzystują światła, które dociera do nas z zewnątrz, natomiast wykorzystują światło, które my sami emitujemy, bo jako organizmy żywe mamy w sobie światło podczerwone. To światło jest właściwie też naszym ciepłem. Jeżeli już my bądź zwierzęta umierają, jesteśmy zimni, już nie emitujemy tego światła. Plastry mają w sobie nanokryształki, które powodują, że te promienie podczerwone, które my emitujemy, odbijane są od tych plastrów i teraz w zależności od rodzaju kryształka jest określana długość tego promieniowania, która oddziałuje na skórę. Skóra wysyła sygnał do odpowiedniego obszaru w mózgu, a ten z kolei pobudza różne procesy w naszym organizmie. Nie ma tutaj żadnych substancji chemicznych, nie jest to jak lekarstwo, że wprowadzamy coś z zewnątrz. Po prostu plastry wykorzystują nasze mechanizmy, nasze światło. I jeżeli mówiłam o plastrach na glutation, to nie miałam na myśli, że plastry mają w sobie glutation i będą go wprowadzać poprzez skórę do organizmu. Nie. Tylko plastry powodują zwiększone wydzielanie naszego własnego glutationu.
I tak właściwie by się to przedstawiało. I jeszcze tutaj taka uwaga, bo ja bardzo polecałam, żeby kupować plastry ze strony producenta, bo dużo na rynku krąży różnych plastrów. Niektóre to są podróbki, niektóre też przechowywane może były w nieodpowiednich warunkach, ktoś je miał za długo przy sobie i one już są po części zużyte, może też poddawane były promieniowaniu urządzeń różnych elektromagnetycznych, dlatego też no, producent akurat wybiera sobie kurierów, ma z nimi podpisane umowy i kurierzy, z tego co wiem, zobowiązują się do przestrzegania zasad transportu, żeby plastry docierały do nas w dobrym stanie. To jest jedna sprawa, więc lepiej kupować u producenta. Druga rzecz to, że na razie, na chwilę obecną jest to jedyna taka technologia opatentowana na świecie i żadna inna firma nie produkuje takich plasterków, które by działały na tej samej zasadzie, więc proszę też bardzo uważać. Chciałam jeszcze podkreślić jedną ważną rzecz, że z racji tego, że plastry nie wprowadzają żadnych substancji do naszego organizmu, to w chwili, kiedy my już oderwiemy, zdejmiemy, odkleimy taki plaster, to nie oznacza, że nasz organizm zostaje bez niczego, dlatego że plastry zapoczątkowały różnego rodzaju procesy, które się toczą w naszym organizmie i jeżeli na przykład była to aktywacja komórek macierzystych, to one w momencie, kiedy mieliśmy na sobie plaster, zaczęły się aktywować, zaczęło ich robić się więcej, zaczęły młodzieć. Te procesy potem zajmują bardzo dużo czasu. Odrywamy taki plaster. Komórki, które już się wytworzyły, macierzyste, zostają w naszym organizmie i one nam nie znikają, więc właściwie nic nie tracimy. Każda aplikacja plastra gdzieś posuwa nas tam do przodu. Było sporo takich osób, które miały różne dylematy natury finansowej. Ogólnie paczka plastrów wystarcza na, to zależy też od rodzaju, ale zazwyczaj wystarcza na 2 miesiące. Producent zaleca klejenie plastrów na 12 godzin i zastępowanie je nowymi. Natomiast to działanie jeszcze po 12 godzinach jest bardzo powszechnie obserwowane i właściwie wszyscy wiedzą o tym. Jednakże producent ze względu na różne reguły nie może nam zaoferować odklejenia tego plastra, który już tam, prawda, zawiera jakieś komórki naszego nabłonka i ponowne przyklejenie go na ciało, chociażby ze względów higienicznych. Więc przyjmujemy, że ktoś kupuje sobie paczkę plastrów, wystarcza mu ona na 2 miesiące, ale może być tak, że na przykład nie klei tych plastrów codziennie, tylko robi sobie na przykład co drugi dzień, co trzeci dzień.
I oczywiście na pewno efekty nie będą tak bardzo szybko widoczne, jak przy takim klejeniu codziennym i bardzo systematycznym. Niemniej jednak już coś pójdzie w tok, już jakieś procesy zaczną się dziać, nasze ciało zacznie się zmieniać. Więc myślę, że też można rozważyć taką opcję, żeby po prostu trochę przedłużyć sobie tą daną ilość plastrów, wydłużyć to w czasie. I ja ze swojej strony rekomendowałam właściwie takie minimum, które uważam, że jest teraz akurat dla nas wszystkich bardzo potrzebne. To jest jeden typ plastrów, który jest używany do tego, aby pobudzić wydzielanie, zwiększyć wydzielanie glutationu w naszym organizmie. Przypomnę jeszcze, czym jest glutation. Ostatnio o nim bardzo dużo się mówi w związku z obecną sytuacją pandemiczną. Glutation, to sobie pozwolę zacytować producenta. Glutation to jest najważniejszy antyoksydant, czyli wiemy, że opóźnia proces starzenia, może przeciwdziałać powstawaniu nowotworu. Wspiera układ odpornościowy, ponieważ rozprawia się z różnego rodzaju patogenami. Pomaga w uwalnianiu się toksyn, które odkładają się w organizmie. To też ma bardzo duże znaczenie. Po prostu mamy zdrowy organizm. Jak również poprawia ogólną kondycję, ale to pewnie wynika z tych pozostałych punktów. Po prostu pomaga naszej wątrobie. Drugim typem plastrów, które bardzo chciałam Wam polecić, to X39. Jest to seria, która aktywuje komórki macierzyste, a dokładniej, tutaj zacytuję to, co pisze producent, zwiększa ilość peptydy GHKCU, czyli peptydy miedzi, która aktywuje komórki macierzyste. Aktywacja następuje poprzez zwiększenie ich produkcji, jak również odmładzanie, bo komórki macierzyste również się starzeją razem z nami. I jakich możemy spodziewać się tutaj efektów po zastosowaniu X39? To na pewno szybka ulga w napadach bólu, rzadsze stany zapalne, szybsze gojenie się ran, energia i witalność, jasny umysł, lepsze wyniki w sporcie, szybsza regeneracja po wysiłku, lepszy wygląd skóry. A ja ze swojej strony dodam, że też znakomity sen. Ja bardzo odczułam na sobie właśnie efekt takiego głębokiego, spokojnego snu. Jeszcze wrócę do glutationu. Glutation ze względu na swoje funkcje takie oczyszczające może spowodować, że przez pierwsze dni klejenia tych plastrów możemy się poczuć nieco gorzej. Możemy mieć wypryski na ciele, Możemy się pocić, pot może mieć nieprzyjemny zapach. Niektórzy ludzie czują się osłabieni. No to jest po prostu oznaka tego, że coś się dzieje. Natomiast po jakimś czasie, kiedy te najgorsze brudy w naszym organizmie zostaną już wyprane, to następuje poprawa. No i na sam koniec chciałam jeszcze koniecznie powiedzieć to, co należy powiedzieć przy takich wideo, że nie jest to zastępnik lekarstw, że jeżeli ktoś z Was decyduje się na odstawienie lekarstw i na przykład przejście tylko na plastry, to proszę to skonsultować z lekarzem, że na każdego z nas plastry działają inaczej. Bardzo ważne tutaj nawodnienie. Musimy uważać na to, by pić wystarczająco i by mieć odpowiedni poziom magnezu i potasu. Potas właściwie z pożywieniem jesteśmy w stanie sobie dostarczyć na zadowalającym poziomie, natomiast z magnezem bywa różnie, więc proszę miejcie to na uwadze. Na sam koniec jeszcze chciałam tutaj udzielić pewnej rady, w związku z tym, że plastry są wrażliwe na działanie urządzeń elektromagnetycznych, w tym naszych komórek, więc kiedy na przykład chcemy mieć je w torebce blisko siebie, a mamy też tam komórkę, to polecam owinąć folię aluminiową, która w jakiś sposób zabezpieczy te plastry. Jestem bardzo ciekawa efektów, wyników u osób, które zdecydowały się już na zakup. Ja powiem Wam, że naprawdę zakochałam się w tych plastrach. Nie dość, że jest to naturalna, bezpieczna, opatentowana metoda, to jeszcze widzę u siebie bardzo duże pozytywne rezultaty i po prostu ciężko mi jest siedzieć tutaj w tym otoczeniu pięknej japońskiej wsi i milczeć, i nie przekazywać Wam tego, że możemy sobie pomóc. Wymaga to od nas cierpliwości, dotyczy to również i snu, dbania o to, co jemy, dbania o to, co i ile pijemy, ale myślę, że warto. I zachęcam wszystkich do tego, żeby szukali też innych rozwiązań, żebyśmy byli otwarci, chociażby na takie nowe technologie. No a jeżeli ktoś zakocha się w tych plastrach i stwierdzi, że też chciałby pomagać innym, mieć większy dostęp, to zapraszam do osobistego kontaktu. Powiem też, jak można nawiązać współpracę z producentem. Bardzo, bardzo serdecznie Was pozdrawiam, ściskam. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na wszystkie pytania. Jeżeli chcielibyście jeszcze posłuchać o innych plastrach, o ich działaniu, zastosowaniu, to z miłą chęcią udzielę Wam odpowiedzi na tyle, na ile będę mogła. Podaję jeszcze na dole link do strony producenta, gdzie znajdziecie Atesty, badania, wszystkie potrzebne zaświadczenia. Jest tam też opisane, że nawet glutation u niektórych osób podnosi się o 300%. Myślę, że to są naprawdę spektakularne działania, bo zwykły glutation przyjmowany w preparatach zazwyczaj jako ciało obce jest bardzo w wielkiej części wyrzucany z naszego organizmu i nietolerowany. Jest jeszcze wspaniała seria dla zwierząt, więc jeżeli macie znajomych jakichś weterynarzy, hodowców koni, to też bardzo, bardzo polecam. Zwierzęta na pewno nie kłamią i naklejenie takiego plastra, jeżeli powoduje, że koń, który nie mógł chodzić, zaczyna chodzić, jest mu łatwiej, to znaczy, że tak się naprawdę dzieje. Bo to, co dzieje się w naszym organizmie przy użyciu na przykład glutationu czy aktywacji komórek macierzystych, nie jest dla nas wyczuwalne. My dopiero widzimy efekty tego działania po jakimś czasie i sami na przykład nie czujemy tego, że akurat w tej chwili regeneruje nam się wątroba, że dochodzi do jakichś tam procesów naprawczych. Natomiast jeżeli dochodzi do takiego szybkiego zniwelowania bólu, czy dodania sobie energii, to po prostu mamy namacalne dowody. Dlatego też bardzo często zachęcałam Was do też spróbowania tych plastrów na wszelkiego rodzaju bóle. Nazywają się IceWave. No może kiedyś tam o nich jeszcze opowiem. U mnie cała rodzina jest już uzależniona. Żadnych tabletek przeciwbólowych nie ma. Zapomnieliśmy, czego i Wam bardzo, bardzo serdecznie życzę. Pozdrawiam gorąco, trzymajcie się. Miłej końcówki lata. Pa, pa. Na sam koniec jeszcze trochę widoków tutaj w Japonii. Piękna moja okolica, wspaniałe góry. Można tutaj właśnie z tego miejsca wybrać się na wspinaczkę. Jest jeszcze świątynia. Mamy tutaj jeszcze przydrożne Jizo. Piękne japońskie cedry. Niesamowitą mają korę. Jest tak jakby rzeźbiona. Tutaj świątynia. Tutaj dochodzimy do mojego ulubionego wodospadu. Bardzo mnie kusi, żeby kiedyś w nim sobie tutaj pomorsować, ale to jeszcze będzie wymagało mojej pracy. Doszliśmy do wodospadu.